Dla aktywnych widzów do wygrania 10 sztuk Digla Ocean Drive. Lajkuj, subuj, komentuj wyniki 1 października na live. Pirate Swap, możesz tutaj kupować i wymieniać skiny. Z kodem WOWKETY 35% więcej przy wpłacie. Link w opisie.
Wygrania macie Paysafe Carda o wartości 20 zł, wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemano, z tej strony Wowka, dzisiaj lecimy sobie od 70 zł do kosy na CaseHugu. Więc taki challenge po prostu dzisiejszy. Najlepszy kod na stronie, trzeba zawsze o tym pamiętać, że jest to oczywiście kod Wowka. Daje wam 20% więcej przy wpłacie, 4 zł na start, no i możliwość dostania jednego z gratisowych skinów, które ponownie pozbieraliście, jak widzicie. Dorzuciłem wam trzy takie skiny, między innymi kosę, więc myślę, że dosyć fajnie. No i myślę, że w odcinku będziemy dorzucać. No tutaj ten Huntsmanik na pewno bardzo kuszący jest. I co? Klasycznie zaczynamy, klikamy sobie bitwę i zobaczymy, co tam dla nas CaseHug po prostu przygotował. Myślę, że w tym budżecie Nitro, 5 skrzynek, 1 na 1 to jest jak najbardziej odpowiednia i jak najbardziej fajna bitwa. Więc ja sobie to na spokojnie wypełniam. No i zobaczymy, co z tego po prostu nam dzisiaj wyjdzie. Mam nadzieję, że coś fajnego jednak uda się tutaj trafić. Nitro, widziałem tego Royala. Widziałem tego Royala, który przeleciał i nie wypadł. M4, okej. Jak najbardziej spoko. Co tutaj będzie teraz dalej? Czy będzie coś naprawdę dobrego? No i co, moi drodzy? Jest zwycięstwo oczywiście. Nie najmocniejsze to akurat. No ale trudno się mówi. Zwycięstwo to zwycięstwo, więc cieszymy się jak najbardziej. No i lecimy po prostu po kolejną bitwę. No Nitro nie był tą szczęśliwą skrzynią, która by rzuciła, wiecie, jakieś takie super mocne skiny. Wrzucimy sobie tutaj... Czekajcie. 5. Dobra. Znaczy nie, no dobra, trochę przesada. Trochę... Może tak. Dobra, niech będzie. Niech będzie ponowna solóweczka 1 na 1, więc zobaczymy, jak tym razem tylko po prostu się sprawdzą skrzynie z naklejkami, tymi po prostu nowszymi stickerami. No i to już leci, moi drodzy, to już leci, więc co tam wypada? No słaba, słaba pierwsza jest naklejka. Kolejna mogła być naprawdę super, ale niestety taka nie była. Więc tu już chyba będzie coś troszeczkę lepszego, jasne, że tak. Tu już jest ciekawsza, ale to jest dopiero pierwsza ciekawsza naklejka, a już mamy naprawdę spory kawałek bitwy. Więc... Dobra. Proszę, ostatnie cztery. Spiszcie się dobrze, bo my ciągle na to czekamy. Czy to kolejne będzie słabe zwycięstwo? Oby nie, a jeszcze może być porażka. Kurczę, ta flaga niestety chyba nie mówi nic dobrego, nie, bo jest to odebranie mi prowadzenia. No i ostatni skin, no proszę cię, CaseHug, rzuć coś superanckiego, niestety, ale tak się właśnie nie dzieje. Więc ta bitwa niestety również nas zawiodła. Mamy 32 zł, no z których musimy zrobić coś naprawdę super mocnego.
Dobra, wróciłem, trzeba działać dalej. Wiecie, co byśmy spróbowali sobie zrobić? Losowe skrzynki od CaseHuga, zobaczymy, jakie będą po prostu propozycje. Kurczę, brakuje po prostu. Nie, no dobra, tutaj CaseHug mi niestety proponuje bitwy ponad mój... Chociaż nie, no czekajcie, no to zróbmy tak na przykład, no nie? Wyrzucimy sobie te najdroższe skrzynki. Tung Tunga nie chcę. No i dobra. Byśmy na to mieli, tylko teraz problem jest taki, że jeśli tą bitwę już przegram, no to jestem <laughs> całkowicie przegrany w dzisiejszym odcinku, więc trzecia bitwa, jak to mówią, do 3 razy sztuka. No i miejmy nadzieję, że te powiedzenie po prostu się sprawdzi, no bo to jest trzecia bitwa 1 na 1. I sprawdzamy to. Trzecia czy druga? Kurczę, nie pamiętam, bo poszło, nie było mnie z 10-15 minut. No jeszcze na deszczu zmokłem, <laughs> wróciłem i teraz w sumie nie trzecia albo druga, kurde. Nie, no to nie jestem... Kurczę, przez chwilę pomyślałem, że ten... że wbiłem do kogoś do bitwy, nie wiem czemu. No i bardzo, bardzo, bardzo mocny skin. Pojawia się niestety u naszego przeciwnika, a nie u nas, więc tak to, słuchajcie, w życiu bywa, że ja też trafiam rzadki przedmiot. Jeśli trafię coś mocniejszego, to ta bitwa da nam nowe tchnienie. Tak jest, mamy to, widzowie! Tak jest, tak jest, udało się. Udało się. Nadzieja umiera ostatnia, jak to mówią. Jest dużo lepiej niż na starcie, więc to mi się podoba, to mi się podoba. Propozycja od CaseHuga jak najbardziej się sprawdziła, więc spróbujemy sobie kolejną. Tym razem na 3 osoby, 85 zł, więc też już to nie jest mało. Jest to sporo. I tak, zaczynamy od skrzyneczki z Jokera, czyli równe szanse na każdego skina, więc tutaj też może być bardzo ciekawie, jeśli poleci go Google A. No i nie poleciały, poleciały bardzo słabe skiny, ta skrzynia nic nie wniosła niestety. I to mi się nie podoba, to mi się nie podoba, że ona tutaj nic nie wniosła zbytnio do tej bitwy. Może być teraz ciężko to wszystko po prostu ponadrabiać. Szczególnie, że mamy jeszcze tej Farm Knife'a. Farm Knife'a, no ostatnio poleciała mi kosa, nie, więc jakoś nie wierzę, że kolejny raz mi poleci w szybkim czasie, ale kto wie, kto wie, może akurat by się to sprawdziło. No niestety. Po mojej stronie naprawdę kiepskie skiny, teraz widzimy jeszcze niestety w Wargudzie tutaj Royala u przeciwnika, więc tutaj raczej zostajemy zmierzeni, chyba że tutaj zobaczymy złoto. No nie zobaczyliśmy złota, więc to już się niestety nie powiodło, więc
Żeby wygrać PaySafeCard, napisz, jaka była twoja ulubiona zabawa w dzieciństwie i liczbę od 4 do 8.
kurczę, trochę nam sytuacja się skomplikowała, nie powiem, że nie. 48 zł.
Co ja mogę za skrzynkę wybrać, albo skrzynki, które fajnie by Dobra, zróbmy metodę drogich skrzynek. Drogich oczywiście jak na nasz budżet, czyli bierzemy na przykład Frania, skrzynię, która jest dużo droższa niż nasz całkowity aktualny budżet. Wrzucamy tutaj sobie maksymalny borrow. Okej, i dajemy tą skrzynkę. Dobra, i to jest zapełnienie naszego budżetu. Czyli tak, 7 skrzyneczek Frania i taką dobrą opcją, myślę, taką jedyną ostatnią, najlepszą, to by była raczej chyba bitwa czteroosobowa, żeby z tych 48 zł, 46. Faktycznie spróbować zrobić coś bardzo, bardzo mocnego. Skrzynia Frania to nie jest byle co. To nie jest byle co. Znaczy ogólnie nie jest byle co. W tej bitwie nie wiemy, jakiej pójdzie. No ale nastawiam się, że raczej powinno być spoko, tylko nie wiadomo dla kogo. Czyli który tutaj z nas to będzie te najlepsze skiny i chyba ja mam najlepszego. Uuu, dobra, fajnie, fajnie. USP Royal, więc to jest naprawdę bardzo, bardzo fajny skin, który nam wypadł, dzięki któremu, no ej, Neon Revolution jeszcze nam tutaj siada w Battlescardzie. Franio, Franio, ej, kurde, no i myślałem, że na mnie wypadnie. Myślałem, że będę takim farciarzem, że jeszcze Royala tutaj zgarniemy. Tu jest The Empress, czyli chyba nie jest tak źle. No właśnie, nie jest tak źle. Prowadzenie utraciliśmy, no ale mogło być dużo, dużo gorzej. Podwójny Royal powiadacie, kurde. Podwójny Royal powiadacie. No to już mi się raczej nie podoba, że przeciwnik zdobywa podwójnego Royala, bo teraz mamy dwie ostatnie skrzynie, żeby tak naprawdę to naprawić, więc wjeżdżamy z solidnym naprawdę Glockiem i jeśli teraz złota korona by wypadła, mielibyśmy zwycięstwo, bo no jakoś bardzo dużo nam do tego zwycięstwa nie zabrakło, jak widzieliście. Ale się nie powiodło, więc zostaje nam jeszcze otworzyć dzisiejsze daily case'y, jak robimy to w każdym odcinku, więc zobaczymy, co tam z daily case'ów nam dzisiaj. <laughs> Ja pierdolę! Mamy to! Co mam tutaj mówić? No i co, z 70 zł, moi widzowie, kostkę się udało zrobić. No co ja tutaj będę wam mówić? No ja jestem zadowolony. Czekajcie. Ej, ale w ogóle są to spore szanse w sumie tej skrzyni na te koski, no nie? Ale pierwszy raz, kurczę, pierwszy raz w darmowej skrzyni i to poszedł nam Autotronic. Bowie Knife został zdobyty, więc dzisiejszy odcinek jednak zakończony sukcesem. Więc pozdrawiam tutaj hejterów, ale dzisiaj się nam udało. Otwórzmy sobie resztę daily case'ów, tak kurczę, żeby sobie zerknąć, co tam ciekawego nam jeszcze poleci. No ale koska się udała, kurczę, koska się udała. Więc ja jestem zadowolony. Wydawało się, że odcinek tutaj spisany na stracenie, a jednak, słuchajcie, a jednak wleciała nam nie byle jaka kosa. To nie jest jakiś kurczy tam Safari Mesh czy coś podobnego, tylko naprawdę już taka z fajniejszych kosek poleciała. Więc naprawdę pięknie, naprawdę pięknie. Dobra, dajemy sobie case battle, jeszcze za te 8 sobie strzelimy coś tak na szybko, żeby było po prostu. Więc damy sobie tutaj 7,90 restricted. Cztery osoby. Cztery osoby niech sobie tyle lecą, bociki wlatują, że przedłużania tutaj nie było, bo już nie ma co. Sukces dzisiejszy odniesiony. Mamy też, zobaczcie, kurczę, to zwycięstwo takie, że musimy wziąć słabszą skrzynkę, no ale okej, po prostu zwyciężyłem, więc... Dobra, tutaj. Desert Eagle wrzucamy sobie tutaj. No i sprawdzamy, co wypadnie, czy... No i widzimy tutaj Royala, <laughs> czyli znaczy, widzowie, że to jest po prostu koniec odcinka, więc ja wam dziękuję za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie, siema i cześć!